Nie, nie będę zgodny z wiralem, który krąży w sieci i nie będę mówił co chwilę tu jest to, tu jest to, ale zapraszam Was zaraz do, do zajrzenia do kłody bartnej. Wiosną byliście razem ze mną tutaj, gdy Wam pokazywałem wnętrze. Jest jakaś rodzina pszczela, także zobaczymy zaraz, co tam się dzieje w środku. No i otwieramy. No i zobaczcie. Jest rodzina. Fajnie nałożyły plastry na ramki, które są w środku. Także spokojne. Kurczę, no zobaczcie. Chyba się udało. Zobaczymy, jak przezimują. Ale są. Z takim pięknym widokiem. Tutaj zaraz zaczyna się za rzeką Widawa obszar Natura dwa tysiące, Lasy Grędzińskie. Piękne miejsce, niedaleko Wrocławia. Biorę się do bardzo szybkiego przeglądu.